Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza. Nie pamiętam tytułu autora, w sensie nieważne. Muszę sobie dać Game Mode 2, a nie 0, bo miałem tutaj Game Moda 1 w ogóle i miałem barierę i gdzieś byłem w tamtym miejscu, ale mam nadzieję, że większych problemów nie będzie. Widzę, że jest trochę parkurów i w ogóle, tak więc możemy, myślę, zaczynać. Witaj na mapie Escape, dokładnie tak. Nie wiem, co ma być tutaj, boję się na razie wchodzić. Regulamin autor, właśnie, co tu mamy? Regulamin, nie cheatuj. Graj na wersji 1.10.2, graj na pokojowym, graj na Game Mode 0. Aha, okej. Nie wykorzystuj błędów mapy. Mapa dla ljay, autor The Knight, nie, The King, The King, dobrze. Także The King, tutaj mamy jeszcze, co to jest? Chat off. Dobra rzecz, bardzo dobra rzecz. A to co to jest? To jest checkpoint. Okej, fajnie, że powiedziane. Dobra, to ustawiam sobie w takim razie Game Mode 0, bo nie chciałem tutaj, bo wtedy jakby widzę bariery, w sensie, no nie wiem, nieważne. Dobra, graj. Okej, teraz łatwy parkour, a raczej przejdź na jednym sprincie. Dobra, ale mam peaceful, wszystko dobra, już zrobiłem. No to co, jedziemy na jednym sprincie. Tak. <clears throat> No, ten tego. Dokładnie. Tak, dobra. Nie wiem, gdzie mam iść. Aha, faktycznie na jednym sprincie najlepiej, bo wtedy, kurde, jakoś tak mam ten rozpęd taki dobry i tak nie będę ginął wtedy. A, halo, halo, halo. W złym miejscu mnie zrespiło, bez takich. No, no ej! <laughs> Ja się teraz respię na tej drabince całej. Co za bullshit. O. Czemu tak? Aha, bo tutaj mi, to jest jakby checkpoint taki mi zrobiło. Dziwnie, no dobra, ale to zrobimy to po mojemu, po staremu i w ogóle, w ogóle. Dobra, co mamy tutaj? Teraz coś innego. Węże, proste, musisz dojść do końca. Aha, w ten sposób, ale fajne. <laughs> Jak można zdupić tak łatwy skok? No. No nie, no to jest tak specjalnie zrobione, żebyś mnie kuźwa zdenerwował. No dałeś mi taki kuźwa checkpoint na drabince, seriously. Dałeś mi checkpoint na drabince, no kuźwa. Gorszego chyba checkpointu mieć nie można. Jup. Dobra. Dawaj tego węża. Tu powinien być checkpoint. Dobra. Nie wiem, którędy mam iść w sumie, czy mam jakieś pokazane, czy nie, to tędy, chyba tędy jednak. O kurde. Okej. Hi. Hi, hi.
Nie, za szybko skoczyłem. Rozpędziłem się za bardzo, no chciałem, prawda, zaszpanować, no ale mi nie wyszło. Teraz pamiętaj, że tam jest drabinka. Ehehe, teraz już pamiętam, dobra. Hapsa. Hapsa, hapsa, już ten, to już ogarniam wszystko, panie. Easy peasy, lemon, pomarańcza, cytryna i squeezy. Dobra, pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 hyk, pyk, pyk. Nie wiem, gdzie mam kuźwa iść, ale chyba tu. Tak jest! Dobrze, na razie wszystko działa ok i jest bardzo dobrze. Tutaj musisz doprowadzić piasek do dziury. Powodzenia. Okej. Brzmi fajno. To są pistony zwykłe, tu jest klejący. Dobra. Ten se go zabierze. Teraz ten musi go zabrać. Aha, dobra. Teraz ten se go zabierze. Teraz ten se go zabierze. Ja ci kuźwa powibruję zaraz tutaj. Teraz ten go wypchnie. I teraz... Teraz musi tu być jeszcze jeden, żeby... O, ten go zabrać. I proszę bardzo, mamy to. <clears throat> Teraz coś innego, labirynt, ale inny. Chodzi tu o to, abyś zdobył 3 diamenty i zniszczył obsydian. Powodzenia. Dobra, czyli tutaj mamy stone'a, tutaj mamy drewno, tutaj mamy żelazo. A, w ten sposób. Fajne, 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 fajne. Coś ala Escape the Room, coś tam, że musisz coś zrobić właśnie, że właśnie porozwalać, poniszczyć, pobudować, potworzyć i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Tak więc myślę, że spoko rzecz. Ogólnie mówiliście, że nie chcecie tak dużo, znaczy z jednej strony tak, dużo osób pisały, że nie chcecie, żeby było aż tyle. O, internet mi wywaliło. Naprawdę nie mam internetu? Brak dostępu do internetu? No nie gadaj, że teraz mi wywaliło, jak ja tu kuźwa kurde piszę, konwersuję i w ogóle. Tylu, a to na pewno ten luj. To żeś kurna przewiercił? Kabel od internetu? Ja cię kuźwa znajdę. Cię kuźwa znajdę, nie? A ja chciałem robić za godzinkę dwie live'ika, to jak mi kuźwa przez to wszystko nie pójdzie, jak mi to Oj się zdenerwuję, jak się kurde w końcu zebrałem w sobie, żeby zrobić tego live. No przed chwilą miałem internet, no po prostu to jest coś niemożliwego po prostu, nie? To jest coś niemożliwego. Oh my god, po prostu jak ma się pecha, to już ma się pecha po całości, nie? Po prostu, no, nie mam pytań, nie?
Nie mam pytań, no. Dobra. Robię to wszystko w ogóle z automatu, bo to już się człowiek tyle narobił po prostu, że jednak jakoś tak już ogarnia niektóre rzeczy. Tak więc potrzebuję na pewno kamień na piecyk. Fajnie, że wszystko mimo wszystko jest tak jakoś pokazane, w sensie po kolei jakoś jest robione i tak dalej, tak więc no nie jest źle. O, internet mi wrócił. Tak? Wrócił. Dobra, czyli chwilę nie było. <laughs> Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale w dalszym ciągu, jeżeli nie będę miał internetu i się okaże, że to jest przez wiercenie kuźwa dziury w suficie, czy kuźwa nie wiem gdzie, to cię kuźwa znajdę i ci wywiercę otwór w dupie. Będziesz miał dwa otwory w dupie. Fajnie? Podoba ci się? No, tutaj mam diamenty. Spoko. Na razie widzę, że jest łapka ładnie wykonana, są różne elementy, jest parkour, jest jakiś survival, są inne rzeczy. Muszę ogólnie wykopać obsydian, żeby to zrobić, muszę mieć tutaj, prawda, wszystko zrobione. Burknę cię zaraz w ten kuźwa pusty łeb. Kuźwa, nie ma to jak po prostu przedrzeźniać się z tą wiertarką. Czemu by nie? No kurde, co ja się mam w ogóle denerwować? Ja się po prostu będę przedrzeźniał i robił se jaja, tak jak to zwykle. Przy okazji odcinek jest zabawniejszy, co nie? No, to jak jest zabawniejszy, to zostaw łapkę w górę, a jak nie, to nie. <laughs> I możesz mi napisać w sumie, jak już teraz, bo pewnie już na pewno miałeś jedną albo może nawet drugą reklamę, to możesz mi napisać, co tam się kuźwa reklamuje, bo ja jestem bardzo ciekawy. To się ostatnio tak popularne zrobiło przez Huntera, tak mu podwaliśmy trochę jakby pomysła, bym powiedział, ale to nie jest głupi pomysł, bo dzięki temu, że też dodatkowa aktywność w komentarzach jest, a nie tylko takie typowo pisanie pod koniec coś tam odcinka, a napiszcie coś tam, coś tam, jeżeli oglądaliście do końca, także no. Tutaj też masz labirynt, ale z barierami. Do góry masz drogę. O, fajnie, że napisałeś, że mam drogę, bo gdyby nie to, to raczej bym nie ogarnął, że mam drogę i bym zabłądził i stał w miejscu, nie? Także jest ciekawie. Dziękuję ci za twoją pomoc, bo normalnie czuję, żebym nie ogarnął, nie? Czuję, żebym jakoś tak próbował to... Przeszedłeś mapę! To TNT zniszcz na koniec. Dobra, dobra. Okej. Okej, mamy redstone torcze, mamy inne takie pierdółki, tak więc spoko. Myślałem, że będzie przez chwilę taka dłuższa mapka, bo tak się zaczyna rozkręcać, rozkręcać, tu jakieś tam parkury i tym podobne. No kurde, no przestań, dobra. Cyku, cyku, na patyku. Rozdupiamy mapę. Patrz, nie zginąłem nawet, kurde. Bo teraz mogę sobie w ogóle włączyć game mode 1.
I prawda, troszkę więcej tej powysadzać, skoro już, kurde, mam to TNT, to czemu by nie? Tak więc cóż, to będzie na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję, aj, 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 serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobało. Spróbuję tak rozdupić to maksymalnie, jak tylko mogę. Po kolejne mapki oczekujcie, oczekujcie, będą wlatywać w miarę często, na przemian z singlem, na przemian gdzieś tam z hide and seekiem, teraz jeszcze Master Builders chcę może nagrać na weekend, jak dobrze pójdzie i tak dalej, i tak dalej. Te mapki przede wszystkim mogę sobie nagrywać w miarę sporo i jestem zadowolona. Dodatkowo one nie zajmują jakoś super strasznie dużo czasu, zawsze mam dodatkowy też materiał. To jest dla mnie też bardzo, bardzo wygodne. Takie powiedzmy, wiecie, jak nie mam na przykład czasu nieraz czy coś, to mogę na szybko nawet nagrać jakąś mapkę i zazwyczaj się to wszystko ładnie udaje, tak więc naprawdę fajnie. Bariery co prawda nie rozdupię, ale spróbować, prawda, można, czemu by nie? Także sobie tak usadowię jeszcze tutaj na górze trochę tego TNT, prawda? Rozdupimy mapeczkę tak konkretnie, myślę, czemu by nie? Tak, chociaż przynajmniej tutaj ten labirynt, bo to jest takie dosyć duże pomieszczenie i w ogóle, w ogóle. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. I robimy też do góry. I dobra, myślę, że starczy. Tu sobie w ogóle postawię w ten sposób pochodnie. I teraz myślę, że możemy skończyć odcineczek. Tak więc ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeszcze trochę rzeczy zostało. Ty czekaj, ja to muszę jeszcze poprawić. To mi się nie rozdupiło wszystko. Co to się dzieje? Halo? To powinno się rozwalić. Dobra. O, dobra. Tu wszystko się rozdupiło. Tutaj jeszcze trzeba trochę dowalić, prawda, TNT. O. Dokładnie, tak jest. O, jest czyściutko, jeszcze tylko tutaj. O, o, o. A, no i będzie, o, jeszcze jedno zostało, to se zniszczę tak. I se zniszczę tak. Tak więc no, teraz jest ładnie czyściutko, patrzcie, nic tu nie ma, skyblock. No, tak więc dziękuję wam serdecznie jeszcze raz za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek wam podobał. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze. Ja pierdzielę, tu się wioska zgenerowała w powietrzu. Nawet nie wiedziałem, że tak można. Łocie panie, na którym jestem poziomie w ogóle? Na tym pierwszym, czyli tak naprawdę jakby tu wszędzie jest wtedy... Dobre to je, to mi się podoba, to. Fajne. Podniebna wioska jeszcze dodatkowo, nie? To za to masz jeszcze lajka, bo nawet nie wiedziałem, że tak można fajnie wygenerować sobie mapkę. Nawet może o tym nie wiedziałeś, a widzisz, a to takie magie się działy. No, tak więc mapkę oceniam na 6,5 na 10, no może 7. Nie, bo była różnorodność, było Dobrze zrobiona, command bloki ustawione, tu jeden tylko taki, mam nadzieję, tak mi się wydaje, że trochę taki troll z tym checkpointem, ale ogólnie było naprawdę ładnie wykonane, schludnie, elegancko, nawet tutaj symetria i w ogóle, także wszystko fajnie, tutaj też całkiem ciekawy ten element, więc myślę, że jak najbardziej 7 na 10 myślę, że mogę ci tutaj dać, tylko dlatego, że była trochę krótka mapka, po prostu nie dałem więcej, ewentualnie następnym razem troszkę więcej tych elementów dowal, albo żeby dłuższe było, albo coś, także uważam, że było okej. No, tak więc to tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!